Tak w podsumowaniu, więcej szczęścia dzisiaj miała Legia, czy była lepszą drużyną?
No, wygrała zdecydowanie 3-0 i no to pokazuje, że jednak była bardziej chyba doświadczoną i mądrzejszą drużyną, bo troszkę straciliśmy głupie, głupie bramki, bo w momencie, gdzie wychodzimy na drugą połowę i praktycznie mamy jakąś przewagę, dostajemy bramkę na 2-0 i tak praktycznie jest po meczu. Później czerwona kartka i z taką drużyną jak Legia jednak grać w dziesiątkę to nie jest na pewno łatwe.
To był mistrz Polski, to była Legia Warszawa. Przed nami cała runda jesienna. Możemy wyciągnąć z tego trudnego meczu fajną lekcję i zagrać w kolejnych meczach jeszcze lepiej?
Oczywiście jest to duża, duża nauka dla nas, wiadomo, że przyjechała drużyna, która walczy o Ligę Mistrzów i aktualny mistrz Polski. Naprawdę jest to silna drużyna, ale chcieliśmy tutaj powalczyć o wszystko. Szkoda, że tak się to potoczyło, że mecz miał taki przebieg, bo no wydaje mi się, że przed meczem byliśmy w stanie zdobyć jakieś punkty, jednak boisko zweryfikowało to tak, że nic, nie mamy nic, a możemy tylko z tego wyciągnąć jakieś wnioski.